W Sępólnie Krajeńskim trwają ostatnie prace wykończeniowe przy hali sportowej. Budowa obiektu rozpoczęła się w marcu dwa tysiące dziesiątego roku. Już za kilka tygodni inwestycja zostanie oddana do użytku. Hala widowiskowo-sportowa o wymiarach dwadzieścia sześć na czterdzieści siedem metrów pozwoli na organizację zawodów w siatkówkę i koszykówkę o randze ogólnopolskiej. Rozgrywki w sumie będzie mogło oglądać prawie pół tysiąca osób. Oprócz głównej sali powstały również zaplecza dla sportowców i trenerów. Są gotowe sanitariaty i szatnie. W obiekcie zbudowano pomieszczenia odnowy biologicznej, sauny i jacuzzi. Obiekt o łącznej powierzchni trzech tysięcy metrów kwadratowych został w pełni zaprojektowany na potrzeby osób niepełnosprawnych, dla których zamontowano windę i specjalne miejsce na widowni. Jest to pierwszy tego typu budynek w mieście.
Jest przystosowana do bezpośredniej transmisji te telewizyjnej o pełnych wymogach. Posadzka jest naprawdę bardzo dobra, jest amortyzowana, wentylowana. Są jeszcze trzy boiska treningowe. Co trzeci słup jest kotara, która dzieli na boiska do siatkówki. Jest wentylacja, która służy jako i klimatyzacja, i ogrzewanie, sterowana komputerowo.
Otwarcie hali sportowej w Sępólnie zaplanowano na trzeciego września. Obecnie ogłoszono konkurs na jego nazwę. Propozycje przyjmowane będą do dwudziestego drugiego sierpnia.
Konkurs jest skierowany do wszystkich osób, które zechcą taką propozycję złożyć, pełnoletnich. Na zwycięzcę czeka cenna nagroda rzeczowa. Myślimy, że wpłynie dużo ofert, ciekawych pomysłów na nazwę tej naszej nowej hali. Chcemy, żeby ona miała nazwę, która będzie się kojarzyła z Sępólnem, z tym, co jest u nas na Krajnie.
Hala będzie miała ogromne znaczenie dla rozwoju sportu w tym regionie. Oprócz szkolnej młodzieży z zajęć sportowych i trenerskiej pomocy będą mogli korzystać mieszkańcy miasta i okolic. Przypomnijmy, że klub sportowy Krajna w ostatnich latach wychował kilku olimpijczyków, którzy dzisiaj są dumą dla Sępólna Krajeńskiego. Koszt budowy hali to siedem i pół miliona złotych. Dzięki dofinansowaniu z Unii Europejskiej samorząd do realizacji tego zadania dołożył trzydzieści pięć procent sumy całej inwestycji. Już od września zostanie powołane Centrum Sportu i Rekreacji, które zajmie się administrowaniem wszystkich obiektów związanych z kulturą fizyczną w mieście.